No to dziś wpadniemy sobie do stacji kosmicznej. Okej, na początku witają nas tutaj wiewióry, których w stacji zresztą będzie bardzo dużo. O właśnie, pojawia nam się tutaj także nowa odmiana starego, znanego już przeciwnika, piły. Jest to jej dron, tylko że tam ma 7 żyć w porównaniu do zwykłej, która ma 5. I tu w prawo, a nie tam do góry, idziecie chyba tylko jeśli chcecie zdobyć wszystkie klucze. No, a ja jak zwykle mam taki zamiar, więc się tutaj przejdę. Już mam dwa życia w plecy po kontakcie z piłą. Najpierw się zajmę tym trudnym fragmentem po prawo. Cały rządek wiewiórów jest tu rozstawiony. Właściwie to niedużo różnych rodzajów przeciwników mamy w tej planszy. Wiewióry, piły. I chyba już żadnego więcej. Z tych, które możemy załatwić, bo jeszcze jest oczywiście kolczasta głowa. I jest pierwszy z 7 kluczy. Sporo ich, wszystkie daleko od siebie. O, jest uzupełnienie energii wraz z punktami. Bierzemy. Ale nie wracajmy, poprzeciskajmy się tutaj trochę. Zaraz zobaczycie dlaczego. Żeby sobie wziąć klucz. I kolejny klucz, czyli aż dwa klucze mieliśmy w tej skrytce, ale jak teraz stąd wrócić? Bo przecież tu z powrotem nie ma drogi, nie ma jak się przecisnąć. Więc trzeba tutaj, do tego ukrytego portalu, który jest wyjściem z tego miejsca. No to niech ta platforma tutaj do nas wróci i sobie polecimy do góry. No, pięknie. Wiem, że słabiutko to zrobiłem. Z dwoma życiami będę musiał się przeciskać przez tę planszę. Spoko, dam sobie radę. Jest to przecież możliwe. No i dobrze. No i te wszystkie męczarnie razem tutaj z pójściem były tylko po klucze i trochę punktów oczywiście. Teraz wracamy na drogę normalną. Chociaż zaraz z niej znowu zboczymy. Tutaj jest ta droga. Do góry. No z jednym życiem byłoby już ciężko, muszę uważać. Bo teraz z tego co wiem, to najbliższy diament bardzo daleko. O, zwykła piła.
Tu chyba nie będę ryzykował. Może gdybym miał komplet, to bym zaryzykował, ale tak to poczekam, aż zawrócą. Te wiewióry. No, nie mogłem się trochę powstrzymać. Okej. A tu się szło po co? Oczywiście. Po klucz i trochę punktów. No i oczywiście tutaj pójście w prawo też nie było konieczne. Można znacznie szybciej przejść ten poziom, nie zbierając kluczy. Tylko pójście od razu tu w lewo. O nie. Myślałem, że on jeszcze będzie na tych schodkach. Oj, dobrze, że życia nie straciłem. Tu trochę zaryzykować mam, czy nie? No i znów czekamy na kolejną platformę. Dobra, jest. No i zaraz, zaraz wam coś pokażę, tylko najpierw bym może zdjął te wiewióry, które będą tutaj bardzo przeszkadzać potem. Jeszcze tego czerwonego. Co ta kolczasta głowa robi? Blokowała mi tutaj tor strzału. Spadaj stąd. Otóż nie idźmy teraz tam od razu w prawo, bo wydaje się, że tylko tam droga prowadzi. Ale jeśli sobie przypomnimy, co się dzieje z postacią, gdy zostanie przyciśnięta do sufitu, no to możemy sobie wejść tutaj. Tak właśnie, używając buga. Po ten klucz. Dwa do końca. Przejdźmy się dalej, bo teraz musimy jakoś wrócić na pole gry, a nie ma powrotu. A na pole gry wrócimy, biorąc kolejny klucz. Ale tutaj kolczasta głowa utknęła. Niedobrze. Dobra. Uwaga na kolce. Jeden kontakt z nimi i koniec. Nawet gdyby postawić tu zwykłe kolce, bo ja mam w końcu tylko dwa życia. Ach, była jeszcze jedna gruszka, tak jak myślałem.
No i wracamy na normalną trasę. Jeden klucz do końca. Polecam wejść tutaj. Jeszcze mamy około 130 punktów. Kolejny dron piły. No i teraz jest takie miejsce, gdzie trzeba sporo czekać. Mamy kilka pięter, a na każdym ustawione po dwa wiewióry. Zwykły i czerwony. Obydwa tutaj ładnie koło siebie podróżują. No i my oczywiście poczekamy, aż zawrócą, by je bezpiecznie zdjąć. Bo starcie oko w oko z dwoma naraz, to nawet nagz nie wygra ze swoją podstawową bronią. Z jednym to jeszcze by się dało mu przeciwstawić. Zablokować pocisk i uderzyć go. No ale z dwoma już ciężko. Te tu ładnie były odwrócone. Te tutaj ładnie też się zaraz odwrócą. I jeszcze jedno piętro z tymi wiewiórami. I będzie coś, na co od dawna czekałem. Czerwony diament! I komplet energii ponownie. Tu jednak jeszcze macie właśnie 56 punktów z owoców. I jeśli nie zbieraliście kluczy, to będziecie szli tutaj zaraz do góry. A jeśli zbieracie, to idziecie w prawo. Czyli tędy. I to będzie ostatni. Bardzo dobrze. Nie było to proste, szczególnie gdy się grało pierwszy raz, znalezienie ich wszystkich, ale teraz się udało. Ale najgorsze w tym wszystkim to jest wejście do głównego sekretu poziomu, tu po lewo, przez te kolczaste głowy. Och, o przeróżnych barwach mamy tu diamenty. Często przy wchodzeniu do tego sekretu można łatwo życia stracić. No dobra, no teraz jeszcze jak stąd wyjść, by nie stracić żyć? To jest dobre pytanie. O właśnie, i to mi nie wyszło. Czyli ukończymy z trzema życiami. Jest meta. Ale widzimy jeszcze kilka punktów, więc zbieramy. No i tak, to wszystko. Lekko ranni dotarliśmy. Miła była wycieczka po tej stacji kosmicznej. 8000. Przekroczone. No i nie opuszczając kosmosu, w następnym odcinku wejdziemy sobie do platformy nad czarną dziurą. Tak jak nazwa nam mówi, cała akcja będzie się rozgrywała nad czarną dziurą. Będzie naprawdę ciekawie.